O chuj, o kurwa, <laughs> ale przyspieszył chłop. Witam wszystkich bardzo, to bardzo serdecznie na nowym odcineczku u mnie na kanale. Jak możecie zobaczyć, już w ten piątek o godzinie 18 startuje WaterMC, co się bardzo też cieszę, dlatego że w końcu jest coś, gdzie będziemy mogli sobie fajnie spędzić czas i nagrać. Już od tego piątku od godziny 18 zaczynam z live'em przedłużonym, jedna złotóweczka, jedna minuta i codziennie będą pojawiały się streamy. Codziennie będę się, znaczy co drugi dzień, co trzeci będę starał się wrzucić film. Jeśli będę miał tego materiału więcej, no to wiadomo, codziennie będzie coś tam wlatywało. No i oczywiście zobaczymy, kiedy skończę też streama przedłużonego, ale nie spodziewam się zbytnio, żeby to jakoś długo trwało, no bo wiadomo, przerwa robi swoje, aktywność też trochę spada, nie? Wiadomo jak jest. Dlatego teraz już zrezygnowałem z jednej pracy i wracamy na pełnej piździe na YouTubie, także nie ma lipy. Dobrze, nie wiem od czego tutaj zacząć, bo jest bardzo dużo nowości. Po prostu zacznę może numerować wszystkie nowości i wtedy sami też zobaczycie mniej więcej, ile to wszystko tutaj, co tak naprawdę oni zrobili nowego na serwerze. Także może zaczynajmy od pierwszej rzeczy. Jeśli chodzi o jakieś w ogóle informacje odnośnie rank i tak dalej, wszystko macie w opisie. Mam dla Was też losowanie co 150 łapek w górę, mam dla Was jedną rangę na serwerze. Piszcie swoje niki w komentarzu, no i oczywiście co? Zostawiacie łapki w górę, nie? No to zaczynamy! Dobrze, to na serwerze została dodana slash historia. Tutaj sprawdzamy tak, no i tutaj będziemy mieli informacje odnośnie naszych w sumie takich statystyk, nie? Tutaj będą nasze zabójstwa oraz kille pokazane. Fajna opcja, fajna sprawa, na stronę nie trzeba wchodzić, także spoko. Na pewno plusik. Generalnie chciałbym zobaczyć, jak to działa też w praktyce, dlatego że wprowadzili nowy event chmur. Tak. Jest taki drapacz chmur, który się respi, ja wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Zaprezentuję, żebyście mogli zobaczyć. Tak to wygląda taki drapacz chmur. Czekajcie, sobie tylko flya włączę. A, cyk. I tak to mniej więcej wygląda, taki drapacz chmur. I tutaj osoba wygrywa, która skopie jak najwięcej żelaza. Także bloków żelaza, o tak. Tak to mniej więcej wygląda. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Tutaj zresztą żelazo też jest, nie? No to wiadomo już mniej więcej o co chodzi. Generalnie prawdopodobnie pojawi się z tego odcinek. Na serwerze będzie można też spotkać zadania. Po wykonaniu <clears throat> 14 zadań klasyfikujecie się generalnie do nagrody, tak.
Widzę, że nagrywasz, tak?
No tak.
No i co ja mówiłem? No, do nagrody. I te nagrody będziecie mogli sobie zgarnąć, na pewno fajne. Znaczy wszystkie osoby, które wykonają te zadania, klasyfikują się do wzięcia udziału w nagrodach, które przygotowało dla Was watermc.eu. Pierwsze zadanie jest dosyć proste. Zaraz je sam wykonam. <laughs> Nie, niestety jeszcze się nie zapisują, szkoda. Ale to dosyć proste, bo to jest 30 minut na serwerze musisz spędzić, czyli start serwera już będziecie pierwsze zadanie mieli wykonane. Kolejne zadania będą odkrywane pewnie każdego dnia o północy. Generalnie do pomocy gildijnej, jeśli potrzebujecie pomocy, chcecie jakiegoś gildii albo sojuszu, albo gildii swojej pokazać swoje kordy, to przy okazji dodali do slash G PPA, czyli do sojuszu. PP to jest tutaj do waszej gildii. Zostało dodane to, że ci gracze, do których wysyłasz tą wiadomość, wiedzą również, ile masz koksów i refili. Także wtedy będą wiedzieli, a dobra, on ma jeszcze, Edek ma jeszcze koksa, chuj tam. <laughs> Chuj, chodźmy na kolację. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Generalnie event admin na Kuboidach został lekko też zmodernizowany. Zabijając administratora, po prostu gildia, która zabija administratora, będzie miała cooldown na tego samego administratora 15 minut. To spowoduje w sumie to, żeby jedna gildia sobie nie nafarmiła dużo itemów, a jeśli chodzi już o, znaczy dobrych itemów, dlatego że z administratora będzie dostawać się 2 punkty aktywności dla gildii, 2 skrzynki oraz cenne itemy, które posiadał oczywiście administrator, nie? Coś, co mnie na poprzedniej edycji irytowało i się wkurzałem, to to, że, no bo z jednej strony to był plus, z drugiej strony to był minus, to to, że na środku ekranu po zabójstwie wyświetlał się, no na samym środku ekranu, że zabiłeś gracza tego i tego, nie? Z jednej strony to było spoko, ale jeśli ja leciałem na przykład, wiecie, spadaliśmy razem, ja zabiłem i ciężko było mi zrobić water skilla, jeśli ten napis mi się pojawiał. I chyba tutaj <laughs> o mnie pomyśleli w sumie też, no bo dodali coś takiego jak możliwość wyłączenia tego. Już wam pokazuję, możecie pod CC, bo możecie sobie tutaj modernizować wszystko, nie? Także tak to mniej więcej wygląda. Bardzo fajna rzecz. No. Tutaj was oprowadzę mniej więcej po questach. G questy zostały też troszeczkę zmodernizowane. Jest możliwość wylosowania zadania na przykład innemu graczu, czy również Po prostu możliwość zmiany zadania dla danego gracza, także takie fajne bajerki. Jest również też możliwość przedwczesnego zakończenia po prostu tych wszystkich questów, ale oczywiście za mniejszą ilość punktów aktywności, no i monet gildyjnych, coś kosztem po prostu czegoś, także wydaje mi się, że spoko opcja. Tutaj macie monety, no i później macie również tutaj sklep z tymi monetami i tutaj możecie sobie pokupować turbodropy różnego rodzaju na VIPa na przykład, disco, no i tutaj skrzynki, nie? Także dosyć fajna rzecz, nie? Spoko. Dodali logi gildii po prostu, już wam pokazuję mniej więcej. Tutaj mamy, pokażę wam wszystko. Kategoria członkowie, no to wiadomo, nie mamy aktualnie żadnych tam członków gildii. Tutaj są permisje w gildii, które każdy gracz może mieć. Tutaj również są składki, coś takiego, sojusze i PvP, nie? Kategoria ogólnie, tutaj będzie po prostu wszystko o gildii, no i kategoria liderzy i zastępcy. Każda kategoria jest przypisana, wiadomo, że do gildii, żeby łatwiej liderowi się po prostu tą gildią zajmowało, nie? Także spoko opcja, tutaj jest na pewno jakiś, jest tutaj jakieś, no jak to się nazywa? Ułatwienie dla lidera gildii, o. <laughs> Generalnie dodali również sortowanie jakby po zabójstwie gracza itemy w EQ wam wpadają, ale oni tutaj to zrobili sortowanie, czyli najpierw jeśli zabijecie gracza przeciwnego, to dostajecie do EQ uzbrojenie i resztę przedmiotów, czyli uzbrojenie jakby najważniejsze, które wam musi wpaść do EQ, nie? A to co po prostu macie tam te sety, jakieś inne, jakieś pierdoły, znaczy chodzi o kobla czy dirta, no to w ostatniej kolejności, bo jest tak, że zabijecie dwóch graczy naraz i wszystkie itemy wam wpadają do EQ, a na nich nie macie miejsca, gdzieś to się staje na drzewkarce czy coś, no to oni zrobili sortowanie i generalnie wpadają najpierw te najlepsze rzeczy, czyli uzbrojenie, a dopiero reszta tych innych badziewi. Jeśli macie oczywiście na to miejsce. A jeśli chodzi o administratora, no to najpierw, jeśli zabijecie go na evencie, no to jest custom, przedmioty najpierw wpadają, zwykłe, znaczy i uzbrojenie, i reszta przedmiotów, czyli te gorsze itemy zawsze będą wpadały na samym końcu, jeśli będzie dla was miejsce, nie? No, tutaj oczywiście jest też sklepikarz tak przy okazji. Również dodali zmiany w markecie, już wam pokazuję. Macie market, gdzie mogliście wystawiać przedmioty i możecie, bo to ten market już był na serwerze, tylko ułatwili dla każdego chyba gracza, czyli na przykład klikacie scrollem, tym takim środkowym główienkiem w myszce i możecie sobie wpisać nazwę i po nazwie wysortować go sobie, nie? Także tu będzie problem z osobami, które nie umieją pisać, bo większość przedmiotów po prostu nie znajdą. <laughs> I co? Tutaj macie no, kategorię, w której możecie, tutaj po klikaniu w lewy przycisk myszy no, macie też sortowanie od najtańszych i najdroższych, no i oraz od czasu wystawienia. No i z takich rzeczy tutaj parafialnych z marketu to by było na tyle. Przechodzimy dalej. Dodawali również pod G statystyki troszeczkę więcej rzeczy, na przykład zdobyte osiągnięcia, sprzedaż przedmiotów na markecie, takie rzeczy pododawali. Także jest to bardziej oczywiście rozbudowane. Swoje statystyki można sprawdzić, także wydaje mi się, że spoko opcja, nie? Tutaj, no, ładnie Norbercik, 6 godzinek tutaj spędzę, bardzo ładnie, no. Mhm, ciekawe, akurat, jasne, pewnie. Mhm. Również tutaj macie, zobaczcie sobie, że jest aktywność w gildii, jaka jest procentowo. Czyli tutaj ja mam 50%, nie? Tutaj Norbercik jest ciągle, także ma stówkę, nie? Także spoko. Co również dodali, to chyba też również na poprzedniej edycji chyba dosyć długo mnie oglądali, bo również wspominałem coś na live'ach, że fajnie by było, jakby można było nazywać plecaki, bo większość po prostu tych plecaków była jakby... Miałem w Ender Chestie na przykład z 10 i za każdym razem otwierałem co chwilę każdy, no bo nie wiedziałem, w którym co mam, a teraz jest komenda nazwij plecak. Już wam pokazuję jaka. Także tu będzie problem z osobami, które nie umieją pisać, bo większość przedmiotów po prostu nie znajdą. <laughs> I przez tą komendę, dzięki tej komendzie będziecie mogli sobie nazwać po prostu plecaczek. Generalnie jeszcze wam nie będę pokazywał, ale sobie sami sprawdzicie. Dodali również osiągnięcia gildijne, podzielone również na kategorie. Bardzo rozbudowana rzecz, sobie pójdziecie, zobaczycie. Wszystkie oczywiście też wam nie będę spoilerował. Zmienili poziomy rankingowe, no, potocznie każdy na to nazywał te gwiazdki, nie? Teraz generalnie zostały to zmodernizowane i są takie poziomy, no i wymagany ten ranking zwiększa się o 25, czyli 1500 jest, 1525, 1550, 1575 i tak co 25 się zwiększa, nie? Także spoko, łatwa opcja. I również możliwość sprawdzenia gracza. Wystarczy, że wpiszecie slash gracz i swój nick, nie? Cyk. I tutaj macie swoją jakby całą historię też. Również tak samo jest z gildią, gildia i tak gildii.
Mi się też podoba. To jest, znaczy oni tego nie dodali, już wcześniej chyba najprawdopodobniej to było, ale nie pamiętam. Slash waypointy, jak wpisujecie, to macie możliwość wyłączenia tych wszystkich waypointów tutaj. Ja na potrzeby odcinka mam wszystkie włączone, ale to nieważne. I generalnie dodali, mówię to dlatego też, że dodali również coś takiego jak na eventy na kuboidach. Czyli na kuboidzie jest event, jest nawet 5 kratek za kuboidem ten event. O co chodzi w tym evencie? Już wam mówię. Generalnie gildia jest oznaczana waypointem na mapie, znaczy na mapie, ogólnie jest waypointem oznaczona, do niej będzie można się dostać. To będą wasze po prostu nawet gildie, czyli fajnie, bo jak jest gildia jakichś freaksów 5 osób, czy 10, czy 20 nawet i fajny mają kuboid, to taki event można u nich zorganizować i generalnie wtedy można zdobywać więcej za asysty gracza, więcej rankingu na przykład, także fajna opcja. Rozszerzono również troszeczkę więcej informacji odnośnie graczy, ja już wam to pokazywałem, ale tak tylko <clears throat> napomknę. A już wam nawet mogę powiedzieć o co. Gildie, w których gracz był na edycji, ogólnie ilość zabójstw w całej edycji, ilość asyst w całej edycji, no i ilość śmierci również w całej edycji. Także generalnie jak będziecie dodawali nawet jakąś osobę do gildii, to wam się pokaże jakby wszystkie informacje, w jakich gildiach wcześniej nawet był, nie? Także spoczko, spoczko opcja. Zmienili troszeczkę zasady w sojuszu, dlatego że można mieć 4 sojusze, tak? Czyli ja mam gildię WMC aktualnie, jestem liderem, znaczy zastępcą w niej, no i mam tam jakichś znajomych, co mają po kilka gildii. Na przykład w Cukrzyk gra, nie wiem, w jakichś tam randomowych gildiach, ktoś tam też. No i mogę wziąć z czterema gildiami sojusz, ale liczba osób w tych sojuszach nie może przekroczyć po prostu 150 osób. Czyli jeszcze wam powiem tak, żebyście zrozumieli. Czyli ja we własnej gildii mogę mieć 70 osób, w gildii drugiej może być 30, w gildii trzeciej może być 20, no i w gildii czwartej może być 30, żeby ta łączna suma była 150 i nie przekraczała tego, nie? Także spoczko. Lecimy dalej. I generalnie jeśli będziecie mieli wojnę, no to będziecie mogli sobie sprawdzić, gdzie historia wojen i wszystkie wojny i kto wygrał, co, gdzie wygrał, jak wygrał. Także zdjęcie na Facebooka będzie można wstawić i się pochwalić. No.
Mapa generalnie została zwiększona, znaczy mapa została zmniejszona, przepraszam, na 2000, na 2000 mi się wydaje, że i tak problemu nie było, jeśli była większa, dlatego że tych osób zawsze było sporo. Pewnie jeśli dużo osób będzie, no to najprawdopodobniej będzie ona rozszerzona, żeby wszystkie gildie się też zmieściły. Pamiętajcie, że można zawsze znaleźć wolne miejsce. <laughs> Dodano również uprawnienia dla sojuszy, gdy są u Was po prostu na kubie. Będzie można im nadać albo rozkopywanie stoniarek, rozkopywanie kobla, stoniarek, rozkopywanie cobblestone'a, no i dostęp do TP Accept, nie? Także spoko. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Fajnie jakby można było tym sojuszom jeszcze dać zakazy, nie? Zakaz szperania po skrzynkach, a jak nie, to w łeb. <laughs> Dobra, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie całego materiału. Kto dotrwał do końca, niech napisze pod spodem stream, a to będzie zawsze punkcik do tego, aby zgarnąć fajną nagrodę w postaci rangi na serwerze, a może nawet jakiś skrzynek, zobaczymy. Pomyślimy, zobaczymy. W piątek od 18 zaczynam streama, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Życzę Wam miłego dnia czy wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Hejo!